Cześć, z tej strony TR. Cześć, z tej strony TRX Tester i otwieramy sobie dzisiaj megaboxika. Już dzisiaj nagrywałem odcinek, jak otwierałem jak Leona. O jest! Wydropię coś, wydropię coś! Jak to będzie legenda, to po prostu kocham tą grę. I wydropię coś, wydropię coś, wydropię coś, wydropię coś, nie? Okej. Nani! Kurde, Nani wydropiłam, wow, okej. Jak kozacko Nani! Epicki zadymiarz! Ja nie wierzę! 7 na 7 epickich! Kurde, po prostu sztosik! I dzisiaj już tego Leona po prostu wchodzę w tego Nani, będę nim grał, czy to jest dziewczyna, czy chłopak, kozacko! Mega się cieszę! Jezus Maria, po prostu jaki szok! Nie wiem, po prostu jak ja się cieszę. No kurde, muszę sobie wypróbować tą Nani. Tego Naniego, czy tą Nani, nie wiem kto to jest, bo zapomniałem. Ale zobaczymy w ogóle, czy jest dobra, czy nie, ale ja myślałem, że to będzie legenda, ale nie, okej. Dobra, spadaj, spadaj, kolcie. Ja uciekam sobie. Bo, no, Nani jest, wolno chodzi, nie? To jest w niej trochę słabe, ale czy w nim, bo nie wiem, czy to jest chłopak, czy dziewczyna, ale nie jestem pewny. Okej, dobra. Jezus Maria, jak ona wolno chodzi, czy on tam... A ult jest mega na nim. Ale mega mi się podoba w ogóle ta postać. Dobra. O, wezmę sobie te power cubesiki. Fajnie się nimi gra. Wow, wow, wow. Jak dużo mam. Wielkie starcie jest. Okej, kozacko. No i wydropiłem na nim. Po prostu superancko. Cieszę się. Wiedziałem, że będzie szósteczka. Coś tak myślałem. No i wygraliśmy. Super. Nani jest dobry. Czy dobra? Mega. Kozacki. Okej, no dobra. 20 żetoników. Dobra. No i kończymy. No kończymy nas chyba odcineczek już teraz, albo sobie jeszcze nim pogramy. Po prostu kozacki. Zasubskrybujcie i dajcie łapki w górę. Po prostu się mega cieszę, że wydropiłem na niej. No, ta postać jest akurat bardzo dobra. Sobie zagramy w to. Super Z, okej. Ale po prostu mega się cieszę, nie? Sorry, że tak wam opowiadam, mega się cieszę, ale po prostu... Nie no, może być, ale kozackie. No, kozacki jest. Czy kozacka. No bo nie wiem, czy to jest dziewczyna, czy chłopak, ale chyba dziewczyna. Czy chłopak, nie wiem. Dobra. No brzmi na chłopaka takiego elektronicznego, albo na dziewczynę, ja nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach, bo nie wiem chyba do końca. Ale znam Brawl Stars na po prostu najbardziej na świecie, po prostu już w tą grę gram długo, nie? Co ta piratka tutaj mi robi? Penę jakaś stara. Okej, dobra.
Elo, wybuch. I papa. Walimy w to. O nie, dobra, umarłam, sorry. Kurde, sorry. Szkoda, że umarłem, dobra, okej, elo. Tu patrz. <laughs> Myślałem, że użyję tego gadżetu, ale może jeszcze nie ma tego gadżetu. Tamten ból, okej, dobra, to my się tu przenosimy z tą piramidką i ona będzie strzelała. O, wygraliśmy, okej, super. Nani jest w ogóle bardzo dobrą postacią, nie? Kurczę, no po prostu się mega zarąbiście cieszę, no wiecie, jak to jest wydropić postać z Megaboxa. Myślałem, że to będzie jakaś legenda, ale nie, dobra. Było Nani i było super, no kozacko, nie? Dobra. Zobaczę, pewno jutro będzie staromodny Nani w sklepie, ale nie jestem pewny, a może tak będzie. Okej, dobra. No to ja kończę i elo. Zasubujcie, załapkujcie i eluwina. Do następnego razu.